Facebook i transmisja na Facebooku, bo dzisiaj również tam jest prowadzony live, tam też można kupować. Tak, pierwszym przedmiotem będzie Airfryer. Za kilka chwil do niego przejdziemy. Będzie to Ninja Double Stack XL. Cześć Travis. Dopiero będziemy zaczynać. 10 przedmiotów będzie. Ok, myślę, że powoli możemy zaczynać. Widzę, że Facebook tutaj już działa, TikTok działa i YouTube również. Cześć Zosia. Są to aukcje holenderskie. Cena będzie tutaj spadać w dół. Za chwilkę wszystko wytłumaczę. Tymczasem przechodzimy do pierwszego naszego przedmiotu. Jest to Ninja Double Stack XL. Jego pionowa, unikalna konstrukcja pozwala zmieścić dwie ogromne komory do gotowania, zajmując przy tym mało miejsca na stole. Stan tego produktu to kategoria A, jest fabrycznie nowy, w absolutnie idealnym stanie, bez żadnej skazy. Tak jak został wyciągnięty z pudełka, tak leży na blacie. Cena nowego to jest 790 zł i od takiej ceny zaczynamy, a zejdziemy o połowę w dół do 395 zł. Także będziemy zaraz startować z czasem. Będzie on spadać w dół razem z ceną. Więc czas start. Przez pierwsze 20 sekund cena jest najwyższa, potem spada w dół co 10 sekund o 5%. Aby zakupić przedmiot, piszesz kup na czacie. Niestety nie wiem, jaką moc posiada ten airfryer, ale jest to Ninja Double Stack XL, więc można sprawdzić to na internecie. Jeśli na pudełku jest napisane, to za chwilkę powiem. Nie widzę informacji o mocy. Jest to kategoria A. Cena leci w dół. Jest to aukcja holenderska. Jeśli chcesz zakupić ten przedmiot w takiej cenie, napisz kup, a jeśli chcesz po niższej cenie, zaczekaj kilka sekund, a cena spadnie. Nie są to zwykłe licytacje, nie licytujemy w górę i mamy kup na czacie.
Osoba o niku 4WB Kaczuszka, zaobserwuj nas. My wyślemy Ci link do płatności po live'ie. Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny. Czy używane? Mamy różne sprzęty. Ten akurat był nowy, jednak został kupiony, więc przechodzimy do kolejnego produktu. Na szybko jeszcze wytłumaczę, że są to aukcje holenderskie. To nie są licytacje. Cena spada tutaj w dół co 10 sekund. Witam wszystkich na czacie. Ten przedmiot został kupiony, więc przechodzimy szybciutko do następnego. Jeśli któryś przedmiot Ci się spodoba, poczekaj na swoją cenę i napisz kup na czacie. Jedynie co, musisz nas obserwować, żebyśmy mogli do Ciebie się odezwać po live'ie. Mamy produkty zarówno nowe, używane, także każdy coś dla siebie znajdzie. A naszym następnym produktem jest piecyk do pizzy. Jest to G3 Ferrari Pizza Express. Jego blat nagrzewa się do 400 stopni i jest wykonany z prawdziwego kamienia. Taka pizza będzie gotowa w 5 minut. Stan tego urządzenia to kategoria A, czyli jest fabrycznie nowy, nigdy nie był używany. Ja wyjąłem go z pudełka do prezentacji i do testu. Cena nowego w sklepie to 370 zł. Od takiej ceny zaczynamy, a cena minimalna to będzie 185 zł. Także czas start. Za chwilkę pokażę wnętrze na prośbę. Aby zakupić, piszesz kup na czacie. Tak wygląda środeczek. I mamy kup. Ziomeczek 22 był jako pierwszy. Zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link do płatności po live'ie. Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny po kupnie. I tym sposobem przechodzimy do następnego produktu.
Przypominam, że są to aukcje holenderskie. Cena spada tutaj w dół co 10 sekund. Aby zakupić przedmiot po tej cenie, jaka się wyświetla, napisz kup na czacie. Jedynie co musisz nas obserwować albo zaobserwować po kupnie, żebyśmy Ci mogli wysłać wiadomość prywatną z linkiem do płatności i szczegóły dotyczące wysyłki. Inaczej nie możemy się z Tobą skontaktować. Także następnym produktem jest piekarnik i opiekacz 5 w 1 Hersel and Hobbs. Posiada moc 1500 W i nagrzewa się błyskawicznie. Posiada 5 funkcji, mianowicie smażenie bez tłuszczu, pieczenie, opiekanie, tosty i podtrzymywanie ciepła. Stan urządzenia to kategoria A, jest fabrycznie nowy, tak jak został przez nas zakupiony, tak jest tutaj na blacie. Cena nowego to 461 zł i od takiej ceny zaczynamy, a cena końcowa to zaledwie 231 zł. Także startujemy z aukcją. Szerokość niestety nie podam w centymetrach, bo zwyczajnie nie wiem. Jedynie co mogę za chwilkę przyłożyć kartkę A4 i mamy kup na czacie. Winko Fisherman. Mam nadzieję, że tym razem opłacisz przedmiot. Zasady znasz, wysyłka 9,99 i następuje w 24 godziny po opłaceniu. Jeśli nie opłacisz kolejnego produktu, to niestety nie będziesz mógł kupować dalej. Tam jeszcze widziałem pytanie, co jak ktoś nie zapłaci. Po prostu po dwóch takich nieopłaconych zamówieniach dostaje bana i nie może już więcej licytować. Przechodzimy więc do następnego produktu.
A jest to płyta do smażenia od Tefala. Posiada moc 2000 W i nagrzewa się momentalnie. Idealny, żeby usmażyć coś dla 6 do 8 osób. Stan tego sprzętu to, uwaga, kategoria C. Jest fabrycznie nowy i w pełni sprawny, ale ma jedną wadę. Połamany jest plastikowy pojemnik na olej, co za chwilę będzie widać. Jest to na froncie, dokładnie w tym miejscu. Ten element jest połamany, wszystkie elementy są w zestawie, ale poza tym płyta jest w pełni sprawna. Cena nowego to 257 zł. My startujemy przez tą wadę od 205, a cena końcowa to będzie 103 zł. Także startujemy. Cena za moment będzie spadać w dół. W ostatnich 10 sekundach będzie to zaledwie 103 zł. I mamy kup na czacie. Travis, zgarniasz tą płytę od Tefala, zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link do płatności w wiadomości prywatnej. Wysyłka to 9,99 i jest 24 godziny od opłacenia. Aleksanderek, mamy różne przedmioty od nowych, poużywane, od markowych z wyższej półki po te z najniższej. Także dla każdego coś jest. Oj, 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 oj. Przypominam, że są to aukcje holenderskie. Cena spada tutaj w dół co 10 sekund, a aby zakupić, piszesz kup na czacie. A następnym produktem jest coś dla Majsterkowicza, Kawosza, a mianowicie Express marki Severin. Jest to stan, uwaga, C. Produkt nie jest fabrycznie nowy, był użyty i ma wadę uszkodzoną, złamaną rączkę od dzbanka i mocno porysowaną obudowę. Także nie jest to nówka sztuka, jest już po kilku, że tak powiem, testach bojowych. Nowy kosztuje 680 zł. My startujemy od 543, a kończymy na 272. Kupować można tylko jak ruszy timer. Także czas start. I mamy kup na czacie za cenę maksymalną.
Jest to Fernless X. Zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link do płatności. Jeszcze jakbyś mógł napisać na czacie, czy na pewno potwierdzasz zakup, ponieważ był on w pierwszych sekundach aukcji. Poczekamy minutkę, aż odpowiesz. Fernless X. Nie widzę żadnej odpowiedzi na czacie. Czy potwierdzasz zakup za cenę maksymalną? Nie widzę żadnej odpowiedzi, więc myślę, że był to troll i możemy dalej wystartować. Aby zakupić, piszesz kup na czacie po tej cenie, jaka się wyświetla. I mamy kup. Jest to Indian Warrior. Zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link do płatności. Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny od opłacenia. Mamy różne formy płatności, czy to Blik, czy przelew na numer telefonu, przelew klasyczny. Można zapłacić również podpięciem karty. Jesteśmy zarejestrowaną firmą. Wszystkie szczegóły mogę podesłać w wiadomości prywatnej po zakupie. Także z tym nie ma problemu. Płatności są bezpieczne, chronione przez zewnętrzną firmę. A nasz następny produkt to Airfryer od Cecotec. Posiada zbiornik o pojemności 5,5 litra. Jest w kategorii B. Był użyty, ale jest w pełni sprawny. Posiada jedynie lekkie rysy na obudowie. Cena nowego to 263 zł, a cena startowa to 236 zł. Cena minimalna to będzie 118 zł. Jest to firma Cecotec. O co tu chodzi? Są to aukcje holenderskie. Cena spada tutaj w dół co 10 sekund. A kupić można tylko jeśli timer leci w dół. Także startujemy z czasem.
I mamy kup na czacie. Indian Warrior. Możesz na szybko potwierdzić na czacie, że faktycznie kupujesz? Ok, dobra, super, dziękuję. Także zgarniasz ten przedmiot. Przechodzimy więc do kolejnego produktu. Są to aukcje holenderskie, gdzie cena spada w dół co 10 sekund, a aby zakupić przedmiot, napisz kup na czacie. I mamy kolejną frytkownicę, czy też airfryer z firmy Princess. Jest dwukomorowa. Stan tego urządzenia to kategoria B. Był użyty, ale tylko i wyłącznie raz, jest w pełni sprawny. Posiada jedynie lekkie ślady na obudowie, co widać na ekranie. Cena nowego to 350 zł. My zaczynamy od 315, a cena minimalna to będzie 158 zł. Także startujemy z czasem i mamy kup. Osoba, która pierwsza napisała, nie wyświetla mi się jej nick. Jest to profilowe z kotkiem. Zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link do płatności. Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny od opłacenia. Co to jest? Są to aukcje holenderskie. Cena urządzeń spada tutaj w dół. Także przechodzimy dalej. Pamiętaj, że na czacie liczy się tylko słowo kup. To ono kupuje przedmiot i można kupować tylko jak cena spada.
A następny przedmiot jest to odkurzacz czyszczący premium. Jest to Dreame H12 Pro. Tylko uwaga, jest to kategoria D. Jest to sprzęt używany, ale w pełni sprawny i kompletny. Nosi widoczne rysy i zadrapania, co doskonale widać na kamerze, więc jest to świetna okazja, aby zdobyć fajny przedmiot w fajnej cenie. Nowy kosztuje około 1100 zł. My zaczynamy od 776, a cena spadnie do 388. Także czas start. Od tej chwili można kupować. Mamy kup na czacie za cenę maksymalną. Jest to użytkownik o niku XVEXUU. Zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link wiadomości prywatnej do płatności. Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny od kupna. Także przechodzimy dalej. Chciałbym tylko zaznaczyć, że transmisja odbywa się również na Facebooku i na YouTubie, ale Zjazd tam również można kupować. Są to aukcje holenderskie, cena spada tutaj w dół, a aby zakupić przedmiot, piszesz kup na czacie. Jeśli nie opłacisz dwóch zamówień z kolei, dostajesz bana. A następny przedmiot jest to frytkownica Cosori 9 w 1. Jest to dokładnie Cosori Turbo Blaze. Stan tego produktu to jest kategoria C, jest fabrycznie nowy, w pełni sprawny, ale ma uszkodzoną zewnętrzną obudowę kosza, co doskonale widać w tym momencie. To jest po lewej stronie kosza. Cena nowego to jest 612 zł. My zaczynamy od 489 zł, a cena minimalna będzie o połowę niższa, tak jak zawsze, czyli 245 zł. Także zaczynamy z aukcją. Aby zakupić, piszesz kup na czacie i mamy kup. Pierwszy był użytkownik o niku Nigeria. Zaobserwuj nas, to pozwoli nam wysłać Tobie wiadomość z linkiem do płatności.
Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny od opłacenia zamówienia. Także ten produkt został sprzedany i przechodzimy dalej. Będzie to już nasz ostatni produkt dzisiejszej transmisji. Będzie to nieco mniejsza frytkownica, idealna do kawalerki, mniejszego mieszkania, czy też na studia. Jest to Russell & Hobbs. Stan tego urządzenia to kategoria B. Jest w pełni sprawne. Było użyte prawdopodobnie tylko jeden raz i posiada widoczne zarysowania. Cena nowego to 248 zł. Nasza cena to 223 zł, a cena końcowa to 112 zł. Także startujemy i mamy kup na czacie za cenę maksymalną. Jest to użytkownik o niku Banan. Zaobserwuj nas, a my wyślemy Ci link do płatności. Wysyłka kosztuje 9,99 i następuje 24 godziny po kupnie. Jeszcze tak chciałbym sprostować. U mnie czat czasem nie wyświetla prawidłowej kolejności, takiej jak na przykład u Was, ale liczy się mój czat, który jest u mnie wyświetlany. A to był nasz ostatni produkt. Dziękuję wszystkim, którzy byli, którzy lajkowali i którzy cokolwiek kupili. Widzimy się niezmiennie jutro o 16:00, a produkty, jakie będą jutro, są już na naszym Facebooku. A dodatkowo jutro oprócz aukcji holenderskich, czyli takich, gdzie cena spada w dół, będą zwykłe licytacje. Także warto obserwować i zaglądać na naszego Facebooka. Do zobaczenia jutro.